Decyzję. Szanowni Państwo, myślę, że to, że Regionalny Program Operacyjny przewiduje nie tylko to, o czym często lubimy mówić o infrastrukturze drogowej, o szpitalach, ale jednak ma na celu też podniesienie jakości edukacji, bo edukacja jest jednym z najważniejszych czynników rozwoju, bo to od młodych pokoleń zależy, jak będzie funkcjonował również nasz region i cały kraj. I myślę, że kiedy możemy pomyśleć o naszych pociechach i młodych ludziach, że będą uczyli się w znacznie lepszych warunkach, będzie im znacznie cieplej, ale jak zerkam na pana burmistrza i też samorządowcom schodzi z głowy problem, jak te budynki dogrzać, ogrzać, jak uczynić, żeby one mogły normalnie funkcjonować, to te projekty w ramach termomodernizacji z Regionalnego Programu Operacyjnego są dobrą odpowiedzią właśnie w tym kierunku. Możemy je modernizować, możemy termomodernizować i liczyć tak naprawdę na to, że poza tą piękną skorupą, która się pojawia za naszymi plecami, która niebawem będzie oznaczała, że będzie cieplej i ładniej, to będzie można się wtedy tylko koncentrować na jakości tego, co jest w środku.
Szanowni Państwo, cieszę się, że samorządowcy tutaj z powiatu zambrowskiego, zarówno burmistrz, jak i wójtowie, sięgają po te środki, które są przewidziane i w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego, i w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Te inwestycje, które powstają, cieszą, bo to zmienia się nasze otoczenie zarówno w mieście, jak i na obszarach wiejskich. To są środki bardzo ważne, te zewnętrzne, bo każdy samorządowiec ma jakiś pomysł na konkretne inwestycje, ale jeśli się to wzmocni pieniędzmi z zewnątrz, to zawsze jest łatwiej. No i czasem też wiemy wszyscy, jak to jest, że jeśli się czegoś nie robi, to jest duża krytyka, ale jak się zacznie to robić, też pojawia się dużo osób, które widziałyby to inwestycje inaczej, taniej, lepiej i ta krytyka płynie na nas wszystkich, niezależnie gdzie jesteśmy w tym samorządzie, czy to wojewódzki, czy miejski, czy gminny, ale musi być duże zaangażowanie i duże zdeterminowanie, żeby te inwestycje czynić. Cieszę się, że tutaj akurat też pan burmistrz dużo robi w naszym mieście Zambrów, bo to widać i zwłaszcza dobrze widać w obiektywach kamer, aparatów, jak później wszyscy się cieszą z tego, że to miasto też pięknieje. Panie burmistrzu, to wyrazy uznania i szacunek za to, co tutaj się też dzieje, bo Jak wiemy też, to miasto Zambrów, Łomża, to chyba najbardziej dotknęły te zmiany ustrojowe i problem związany z zambrowskimi zakładami przemysłu bawełnianego, gdzie wszyscy zastanawiali się, skąd to sfinansować, jak poradzić sobie z tym problemem. A środki unijne, które tu spłynęły i duża pomysłowość władz sprawiły to, że dzisiaj mamy miejsca pracy, są te wszystkie miejsca wykorzystywane dzisiaj. I tak samo tereny inwestycyjne, gdzie burmistrz jako pierwszy i w nowej perspektywie sięgnął po środki, one są dobrze wykorzystane i cieszę się, że jako członek zarządu województwa podlaskiego, tutaj właśnie z tego powiatu, mam tę przyjemność współuczestniczyć, podpisywać umowy z włodarzami miasta, gminy, powiatu.
Panie burmistrzu.
Cóż można powiedzieć, panowie przed chwilą mówili, że się bardzo cieszą. Ja mogę powiedzieć, że my się do potęgi dziesiątej się cieszymy, ponieważ jako społeczeństwo miasta Zambrowa, jak również społeczność tej szkoły numer 4, jest to potrzeba chwili. Chciałem również Państwu przypomnieć, że to jest najstarsza szkoła podstawowa w naszym mieście. Budowana była w latach 60. ubiegłego stulecia w ramach takiej akcji słynnej 1000 szkół na tysiąclecie. Myśmy ją w międzyczasie modernizowali, budowali hale, orliki, no i przed taki czas finalny, żeby to wszystko zamknąć w postaci tej termomodernizacji. Złożyliśmy wniosek, znaleźliśmy uznanie w oczach władz Regionalnego Programu Operacyjnego Zarządu Województwa i chciałem za to serdecznie podziękować. Myślę, że to jest kolejny projekt, który realizujemy w ramach i nie ostatni przy współpracy tutaj z Zarządem Województwa Podlaskiego, czego sobie życzę i członkom zarządu również, dziękując za przybycie do Zambrowa i podpisanie tej umowy na tą inwestycję.